Cześć i witajcie, z tej strony Petros 5, Petros. To jest mój dom. Widzicie? O, ty. Tam nie wychodzimy. Tak, to, no to później wam pokażę. To jest moja kuchnia. Piece. Radio. No radio. Tylko że na razie nic nie słychać, bo nic nie ma. Telewizor. No skrzynki. Komin. Jak się kliknie na zegarek, pokazuje godzinę. Lampki. Lampki można też gasić. Przejdźmy na wyżej piętro. Oj, co to jest? Oto pip. Nie wiem, skąd to się wzięło, to nieważne. Łazienka, łazienka, łazienka. Tak, zobaczmy. W łazience się może siedzieć, ile się tylko chce. Dobra, można siedzieć. Też jest kibel, tylko że materiału nie starczyło. Pralka. No i śmietnik. Można chować te rzeczy. I to jest tak, jak mówiłem, do zasłonięcia. Żaluzje, o. Przejdźmy do drugiego pokoju. To jest pomieszczenie, które się ogląda. Różne takie, nie wiem, co to da. Tutaj jest, też można siedzieć. Tutaj, o, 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 o Jezu, o Jezu, o, o. Macie kotlety, dzieci, możecie jeść. No. To jest, ten mod jest bardzo fajny, to jest mod. Tak, to jest moje taras. Może tam się przesiądę. O, patrzcie, taras. Szybko tam się przesiadamy, o. Zobaczmy, która teraz godzina. O. Dobra, zamkniemy. To jest odcinek, że pokazywałem moda i pokazywałem mój dom, jak ja się... Czekaj, jak się ten umieściłem. Ło, widzicie, tam ząbek próbuję zniszczyć. Dobra, nieważne, tu jest mój domek, tak wygląda. Jak się podobało, to komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. No to pa.